Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Anna Jaros. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak przez SiteTalk Cashback można otrzymać zwrot. Tutaj mnie zainteresowała oferta na Travelbirdzie Champions League. I tutaj patrzymy, o co biega. Coś o Lewandowskim. O, tutaj widzimy, że nalicza nam się cashback. Tutaj mam tak: legendarny Lewandowski, legendarny Bayern, UEFA Champions League, Live plus nocleg. pięć goli w pięć minut, tak było ostatnim razem. Chyba było inaczej, ofertę robili wcześniej. I tutaj mamy osiemset czterdzieści dziewięć złotych. I wszystkie tutaj już będą w opisie, tak, tej oferty. Jeżeli ta informacja jest Wam przydatna, zarejestrujcie się z mojego linku, będzie w opisie filmu. Zawsze rejestrujemy się tak z linku. Jeżeli przekażecie to swoim znajomym, oni będą robić zakupy nie tylko przez Travelbird, ale również przez inne firmy. Otrzymacie też dziesięć procent zwrotu z ich cashbacku. To tyle. Pozdrawiam Was, Anna Jaros. Zapraszam na mojego bloga cashback blog kropka p l.